Wizja terenu to jest zapoznanie się z rzeczywistą sytuacją w terenie, bo to czasem inaczej wygląda z dokumentacji, z mapy, a inaczej wygląda w rzeczywistości.
Halo, ja zapraszam tędy na razie. My jesteśmy tu.
Widać. O,
Ten główny rów idzie mniej więcej w ten sposób.
tu. No.
Tutaj. I tu będziemy teraz przy wyrobiskach i od tych wyrobisk ten rów właśnie idzie tu. A później podjedziemy w to miejsce.
Super.
Ja?
Co to było? To była ocena tego planu.
Nie, prognoza środowiskowa tego studium.
Aha, studium.
No. Damy radę.
Ty, tu jest zamarznięte.
Miruś, nie, jest tu woda.
Tak?
Tak. Chodź, zmierzymy tutaj przewodnictwo, pH, tlen. O, do przewodnictwa. I sprawdzimy sobie tutaj podstawowe parametry fizykochemiczne tej wody, która odpływa ze złoża. Oczywiście to nie wyczerpuje badań, ale jakiś ogólny pogląd nam na pewno da. 330, ja w aparacie to zapiszę, 335 mikrosiemensów i temperatura jest 0,4 stopnia Celsjusza w tej chwili.